Brawo! Dograj dobrze, brawo!
Julek! Do końca ma być tam!
Panowie! Nie śpimy!
Rafa, Rafa!
Dawaj, Sebastian! Sebastian! Kurwa! Panowie! Nie patrzcie Chodź!
Teraz dograj!
Dobre, bardzo dobre! Super! Sebastian!
Czas! Czas!
Chodź, chodź, Rafał! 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 Ale Rafał!
Super!
Jest z wami! Agresywnie!
Siwy! Gdzie stoisz, Pita? Czas! Czas! Brawo, brawo! Jedź, Julek!
Dobry!
Jero, bliżej.
Brawo, brawo, nasza! Przyjmij tą piłkę dobrze! Rafał!
Strzałem, strzałem!
Świetnie, Karol, bardzo dobrze.
Michał, zostaw ją!
Kurwa mać!
Czas, czas. Dwie strony, pierwsza.
Jedź sam, sam jedź! Daj klepę, daj klepę! Ej! Brawo, Pietro, brawo, Kowal!
Łukasz, to jest katastrofa, Łukasz!
Brawo! Zobacz, co z nim, dawaj, Julek!
Ej, dawaj tam łapkę! Łukasz!
Zobacz, co z nim!
To jest katastrofa, że tak zagrasz! Nie...
Kowal, czemu nie strzelałeś?
Przesuń, przesuń!
Plecy! Jedź, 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 jedź!
Ej, ta strona jest! Czas, czas, Karol, czas! Jest, Karol! Brawo, Karol! Brawo!
Ale, ale!
Zrób coś! Brawo! Brawo! Kamil! Co mówiłem?
Paulo! szesnaście, szesnaście! Dajcie, musimy wrócić jeszcze, kurwa!
Proszę!
Do góry, do góry, głowa do góry, do przodu!
Szybciej, szybciej! I uderz! Dobrze, dobrze! czternaście! Daj mu! Głowa do góry! Daj mu! Spokojnie! Daj mu jeszcze! Brawo, Julek! Super! Głowa do góry! Dobrze, dobrze. Spokojnie. I głowa do góry!
Marek, drugi sparring po porażce z Górnikiem zero cztery. Dzisiaj pokonaliście A K S Strzegom dwa do zera. Powiedz kilka słów na temat tego meczu. Jak oceniasz rywala i waszą grę?
Myślę, że obie drużyny zaprezentowały się bardzo dobrze. Drużyna z Strzegomia też myślę, że będzie mocną drużyną w swojej klasie rozgrywkowej. A dla nas to kolejny sparring, kolejny, kolejne przygotowanie, kolejne doświadczenie. Dobrze, że mieliśmy okazję zagrać te dwie połowy prawie różnymi składami. Także to jest bardzo, bardzo pozytywny jakby aspekt <laughs> tych przygotowań. No jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Gra w takich warunkach chyba nie jest przyjemnością.
No nie, nie jest przyjemnością. Słońce naprawdę daje popalić, ale obie drużyny miały takie same warunki, także narzekać nie możemy i po prostu no, no, nie ma innej możliwości. Po prostu musimy grać. Na razie temperatury są takie, jakie są. Musimy to po prostu grać.
Dziękuję. Pierwsze zwycięstwo w roli trenera Karkonoszy po porażce zero cztery z Górnikiem. Dzisiaj pokonaliśmy dwa do zera A K S Strzegom. Proszę powiedzieć kilka słów na temat tego spotkania.
Mhm. Celem sparingu było przede wszystkim gra do zera, czyli obrona ma grać bez straty bramki i to nam się udało. To był podstawowy cel i został zrealizowany. Druga, drugi element były akcje ofensywne z, wykorzy- z wykorzystaniem tych elementów, tych schematów, które ćwiczyliśmy na treningach i to można powiedzieć, tu jestem, tu będę musiał trochę jeszcze popracować, bo wiele akcji było zwalnianych, niegranych w tempo, były straty przy przyjęciu piłki i to trzeba wyeliminować, ale ogólnie i ładna bramka i niewykorzystany karny, także uważam, że zwycięstwo nasze no, powinno być wyższe, ale jestem bardzo zadowolony, bo graliśmy z przeciwnikiem, który, który prognozuje grę o czwartą ligę, czyli mm, można powiedzieć, że nie graliśmy z byle kim. No i samo zwycięstwo cieszy, to daje zawsze chłopakom taką pewność siebie i to się liczy.
W poniedziałek kolejny sparring, tym razem gramy z trzecioligowym Górnikiem Konin, poprzeczka będzie wyżej.
Oczywiście wyżej, ale my też zagramy inaczej. Nie będzie już takich wielu roszad, będzie grała raczej jedenastka, która powoli będzie szlifowana na ligę. Jedyny problem będą stanowić według mnie młodzieżowcy, którzy według wymogu P Z P N u musi grać dwóch rocznika dziewięćdziesiąt, a na dzień dzisiejszy chłopaki, szczerze mówiąc, nie są przygotowani do tej roli i to jest, że tak powiem, nasza największa bolączka.
Dziękuję.
No, bardzo proszę.